Witam, dzisiaj kolejna porcja zadań, tym razem dla Base. Tutaj ma być airdrop, ale tutaj musimy właśnie dodać ich sieć MAINNET do naszego portfela. Tutaj już Wam wszystko, link Wam wrzucę, podrzucę w opisie jak zawsze. Tu musimy dodać naszą sieć ethereum oraz tutaj. Wcześniej robiliśmy wszystko na testnecie, także dobra, przerzucimy tutaj, mamy to. Teraz muszę zobaczyć, czy... Aha, przerzuciłem już, dobra. Tutaj. Tutaj musimy przenieść sobie, to jest bridge, jak to zrobić, na Base nasze środki. To musimy przenieść sobie naszą ethereum właśnie tutaj, robiąc po prostu, że tak powiem, transakcję. Oni nam to przerzucą. Tylko to jeszcze mi nic nie przypłynęło, kurczę. Przelałem właśnie ethereum, żeby było trochę więcej. Nic nie mam jeszcze. Także troszeczkę słabo. Troszeczkę słabo, ale dobra. To było napisane na Twitterze, że potrzeba w sumie tylko dwa dolary na to, także spróbujemy zobaczyć to, jak to będzie. dwa dolary, tak. Zrobimy tak. Gaz jest tyle, weźmiemy max. No akurat tak będzie, dwa dolary. Po markecie, czyli ani mniej, ani więcej, już nie jest potrzeba. Musimy po prostu poczekać, aż przejdzie ta transakcja. Dobra, ja tu mam info na portfelu, że przeszło. Tutaj jeszcze tego nie ma, ale... Ale a my to... Nie, poczekaj, nie mamy tego, ponieważ coś tutaj... Niby coś przeszło, niby nie. Nie wiem, o co chodzi.
To musimy skopiować, tutaj wziąć MetaMaskiem się połączyć. Base. OK. Wkleić właśnie to, że te środki są wasze. OK. Dobra. Jest zweryfikowana wiadomość, także powinno nam przerzucić nasze środki. Zobaczmy, czy to wystarczy, czy nie. Jest zweryfikowane. OK. Czekajcie, tutaj muszę... To musimy skopiować. Przechodzimy na następną stronę. I teraz, żeby was nie skłamać, żeby was nie skłamać, to musimy się połączyć tutaj. Connect to web. Nie. To nie widzę tego właśnie. Ale tu już chyba jestem podłączony. Tam mi się coś wydaje. I teraz musimy znaleźć... Tutaj musimy się połączyć naszym portfelem. Troszeczkę trzeba było tego poszukać. I OK. I później mamy mint. Wklejamy nasz adres tego hasza. Bierzemy write. Nie no, jest za duży gaz po prostu. Trzeba będzie poczekać po prostu wieczorem na to, ponieważ jest za duży gaz. No. Ja tu mam na base. A na base ja mam jeszcze nic mi nie przerzuciło, także i tak trzeba poczekać, ponieważ nie mam żadnych środków.
Mhm. Także musimy poczekać, ale tutaj jak widzicie, środki są po prostu zabójcze, że tak powiem. Także pewnie dużo osób tego robi. Ale tak jak mówiłem, to jest na mainnecie. Nie każdy o tym wie, nie każdy to zrobi, także myślę, że warto. No i zobaczymy, czy to będzie kosztowało tak, jak tam pisał na tym Twitterze, że dwa dolary tylko. Poczekamy, zobaczymy, ale myślę, że wydaje, że tak, bo tu nic nie mintujemy, tylko podpisujemy naszą transakcję, a ta nie powinna kosztować osiemdziesiąt dolarów, także po prostu trzeba wyczaić dobry moment i to wszystko. Dobra, link zostawię Wam w opisie. Powodzonka.